E, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Was serdecznie e, w firmie WAGO. Za chwilę przy, przywita Was również gospodarz, natomiast e, cieszę się bardzo, że jesteście. E, część z Was stało się to, że robimy, że poznajemy się na meetupach. E, z perspektywy bardzo miło mi Was wszystkich poznać. E, bardzo miło mi usłyszeć o tych, których już poznałem, znowu coś nowego. Za każdym razem dowiaduję się czegoś nowego i to jest super. Modelu, który opracujecie. Albo zdecydować i na podstawie tej decyzji opracować model, według którego te decyzje powinny zostać. Na jakiej podstawie właśnie to robi, jak, jakimi rzeczami się sugerujemy. No i pomysłowanie decyzji w takich punktach, kiedy jest to między działami na przykład, tak? Czyli dwa pracy.
I czynnością
Ona jest jakby takim drogowskazem, co byśmy chcieli uzyskać.
sklasyfikowane.
W jakiejkolwiek formie logicznej cała zaczyna tak jak mówiłem, czyli jakoś to zdigitalizować.
One są zarządzane przez project managerów. Projektu musi być poparta przez
To większa grupa, musi taki impuls, nie? Właśnie ta ankieta, coś, a jeszcze jeden drugi impuls działa. I w tym momencie, jak mamy takie spotkanie, mamy te informacje, wchodzi do, do tych osób, do tych kolegę i to
Wiesz co, przepraszam, ale to nie zawsze to L cztery wynika z tego, że
Tutaj musielibyśmy ustalić, który jest topem, tak? Który, który jest narzucony przez górę, tak?
Nowoczesności, w takim pełnym przejściu od pomysłu.
System oparty na motywacji indywidualnej czy na czym?
Więc nie ma sensu się starać.
I potem już te L cztery jedno w drugie idzie.
I teraz kluczowy mechanizm, który pozwala nam utrzymać zaangażowanie pracowników.
Ten dodatek, o którym
To jest jakoś obszarowe, to jest wasze? A znam takich ludzi w pracy, którzy nie mają takiej konieczności z, ze względu na charakter pracy.
Ale będzie koordynować, to jak najbardziej. Może ta osoba nie będzie robiła druku.
Wiesz, na przykład jeżeli chodzi o to, czy mamy jakieś osoby też. Ja mówię o white collar, tak, Blue collar jest ciężko, tak?
Okej, dobra.
Chociaż no... Ale co będziemy wtedy robić? Optymalizować, chyba że nic nie
Żeby nie stracić.
Żeby nie, albo nie stracić człowieku, że nie sześć dni, a trzy dni.
Na dzisiaj, nie? Wiem, że możemy zawalić to, to, to i tamto, nie? W tym momencie.
E, poczucia, że ktoś mi coś zabrał i jak mi się noga powinie, to nie mam jak tego odzyskać, bo już wszystko przepadło, więc co mi zależy, więc będę ponawiał to, to L cztery. Więc system, jaki proponujemy, to jest premiowanie ciągłości przychodzenia do pracy, czyli pracownik Nie, pra, nie, nie premiujemy konkretnego dnia, że każdy dzień liczymy i od każdego dnia dajmy premię, tylko liczymy to, że pracownik jest na przykład pięć dni pod rząd i dostaje jakiś benefit. dziesięć dni, dwadzieścia dni i na przykład, jeżeli utrzymuje, że dwadzieścia ostatnich dni był w pracy.
Okej. Zrobiliśmy sobie tak. Wszystkie hipotezy wypisaliśmy. Numeracja jest chyba alfabetyczna, z tego co widzę, a później ustaliliśmy systemowo, wspólnotowo, czyli tak socjalnie i lidersko, do czego to pasuje. Powiem, co z mojej strony było ważne. Reszta nie. Sfokusowanie się, tak, tematy kobiet, tak, bo tam była przewaga kobiet. I
wspomagania, żeby ich odciążać, odciążyć od pracy. I co też już się wcześniej pojawiło, rotacja pomiędzy, większa rotacja pomiędzy stanowiskami, czyli żeby pracownicy rotowali pomiędzy stanowiskami, gdzie jest.
Nie, my, myśmy długo dyskutowali na ten temat, ja od razu mówię za siebie, ja mówię za siebie teraz. Generalnie z mojej perspektywy ten case jest jakby, moim zdaniem jest tu gdzieś problem liderski, nie? To tak.
Tak, to jest barometr grupy.
Tak, bo tutaj y, mamy różne prędkości, różne płaszczyzny i staraliśmy się znaleźć jeden język dla całej organizacji.
Jest jak
Na oceanie, na oceanie możliwości mamy różne szanse.
No nie udało się.
Chcesz wrócić do domu, lodówkę.
No, ja się boję wrócić do domu.
Dobra, do Was. Elmo.
Odnieść się do sytuacji, która została nam przedstawiona.
Chodzi o to, żeby zbudować, wprowadzić to budowę na przykład macierzy kompetencji obowiązkowe dla, dla, na przykład dla specjalistów jakichkolwiek, na jakimkolwiek szczeblu. Specjalista.
Wyszliśmy od założenia, żeby stworzyć coś na bazie matrycy Eisenhowera czy też HAZOP-u. No, ze względu na czas trwania szkoleń uznaliśmy, że tutaj mamy dwójkę. Finalnie matematycznie wychodzi nam, że topowym zadaniem jest drugie, trzecie i czwarte.
Podzielić swoją opinią, jak było. I jeszcze tam będzie parę innych pytań, także...
My się nie boimy negatywnych opinii.
No,
Dzięki, hej, trzymaj się.